W tym odcinku przedstawiam pełną historię relacji polsko-amerykańskich, od upadku PRL przez transformację gospodarczą, aż po współczesne wyzwania geopolityczne. Opowiem, jak USA pomogły w obaleniu komunizmu oraz jak wyglądała współpraca wojskowo i polityczna od roku 1989 aż do dzisiaj. Relacje polsko-amerykańskie w latach 1989-1999 były kluczowym okresem kształtowania się nowego ładu politycznego, gospodarczego i militarnego Polski. Po upadku komunizmu Polska stanęła przed trudnym zadaniem transformacji ustrojowej, odbudowy gospodarki oraz redefiniowania swojej roli na arenie międzynarodowej. W tym procesie Stany Zjednoczone odegrały rolę jednego z najważniejszych partnerów, zarówno w zakresie politycznego wsparcia, jak i konkretnej pomocy finansowej i wojskowej. Rok 1989 przyniósł przełom w stosunkach międzynarodowych. Jeszcze przed całkowitym upadkiem komunizmu Stany Zjednoczone aktywnie angażowały się w proces demokratyzacji Polski, wspierając opozycję antykomunistyczną, w tym Solidarność i innych działaczy niepodległościowych. Waszyngton już na początku lat 80. konsekwentnie stosował politykę nacisku na Związek Radziecki i jego satelickie państwa, w tym PRL. Administracja Ronalda Reagana prowadziła działania mające na celu osłabienie reżimu jaruzelskiego poprzez sankcje gospodarcze oraz wsparcie dla podziemnej opozycji. Kluczowe znaczenie miało tu finansowanie działalności Solidarności poprzez różne organizacje pozarządowe, takie jak National Endowment for Democracy, w skrócie NED. NED powstał z inicjatywy Kongresu Stanów Zjednoczonych, aby oficjalnie finansować demokratyczne ruchy na całym świecie. NED działał jako organizacja pozarządowa, ale w rzeczywistości był finansowany z budżetu federalnego USA i nadzorowany przez Kongres. NED wspierał Solidarność poprzez przekazywanie środków finansowych na zakup sprzętu drukarskiego, ulotek, materiałów propagandowych i wsparcie dla podziemnej prasy. Organizacja finansowała również szkolenia dla działaczy opozycyjnych i pomagała w kontaktach z zachodnimi mediami. Warto podkreślić, że pomoc ta była przekazywana w sposób konspiracyjny, aby nie wywołać represji ze strony reżimu komunistycznego. Oprócz oficjalnych form wsparcia istniały również tajne operacje prowadzone przez Centralną Agencję Wywiadowczą CIA. Już w latach 80. administracja Ronalda Reagana uznała Solidarność za kluczowy element osłabiania wpływów Związku Radzieckiego w Europie Środkowo-Wschodniej. CIA prowadziło operacje, które obejmowały nie tylko wsparcie finansowe, ale także dostarczanie sprzętu komunikacyjnego, np. krótkofalówek i drukarek, które umożliwiały konspiracyjne wydawanie materiałów opozycyjnych. Według niektórych raportów CIA pośrednio finansowała Solidarność poprzez organizacje pozarządowe i fundacje działające w Europie Zachodniej, takie jak Fundacja Konrada Adenauera czy Paryski Komitet Wolnej Europy. Agencja miała również wspierać przemycanie środków finansowych i sprzętu przez granice Polski, co umożliwiało dalsze funkcjonowanie opozycji mimo represji ze strony służb bezpieczeństwa PRL. Wsparcie dla Solidarności nie ograniczało się tylko do tajnych operacji.
Administracja Ronalda Reagana oficjalnie potępiała działania władz PRL, zwłaszcza po wprowadzeniu stanu wojennego w 1981 roku. USA nałożyły sankcje gospodarcze na Polskę, ograniczając handel i wymianę technologiczną. Miało to na celu osłabienie reżimu i zmuszenie go do negocjacji z opozycją. Prezydent Reagan w swoich publicznych wystąpieniach wielokrotnie podkreślał, że Polska ma prawo do demokracji i wspierał Solidarność jako ruch walczący o wolność. W 1982 roku w słynnym orędziu powiedział: „My, Amerykanie, stoimy po stronie Solidarności”. To symboliczne wsparcie było istotne, ponieważ pokazywało Polakom, że nie są osamotnieni w walce z komunizmem. Gdy w 1989 roku rozpoczęły się obrady Okrągłego Stołu, które doprowadziły do pierwszych częściowo wolnych wyborów, USA odegrały kluczową rolę w procesie transformacji. Waszyngton wywierał naciski na Moskwę, by nie ingerowała w wewnętrzne sprawy Polski, a jednocześnie zapewniał polskim reformatorom wsparcie gospodarcze i polityczne. Przemiany 1989 roku były w dużej mierze efektem tych wieloletnich działań oraz splotu czynników wewnętrznych i międzynarodowych, w tym reform Gorbaczowa w Związku Radzieckim oraz presji ze strony USA na liberalizację systemu. Po upadku komunizmu Polska stanęła przed ogromnym wyzwaniem transformacji z gospodarki centralnie planowanej do wolnorynkowej. Proces ten wymagał radykalnych reform, inwestycji i wsparcia finansowego, ponieważ kraj borykał się z wysoką inflacją, niską produktywnością i ogromnym zadłużeniem zagranicznym. Stany Zjednoczone były jednym z kluczowych partnerów, którzy pomogli Polsce w tym procesie. Ich wsparcie obejmowało doradztwo ekonomiczne, pomoc finansową oraz działania na arenie międzynarodowej, które umożliwiły redukcję długu Polski wobec zachodnich wierzycieli. Istotną rolę w tym procesie odegrały programy PHARE i USAID, a także porozumienia z Klubem Paryskim i Klubem Londyńskim dotyczące redukcji zadłużenia. Jednym z najważniejszych źródeł zagranicznego wsparcia dla Polski po 1989 roku był program PHARE, który został utworzony przez Unię Europejską, wówczas Wspólnoty Europejskie, w 1989 roku. Początkowo miał on na celu wsparcie transformacji gospodarczej Polski i Węgier, ale później objął inne kraje Europy Środkowo-Wschodniej. Istotnym elementem programu było doradztwo gospodarcze, w ramach którego eksperci z Europy Zachodniej i Stanów Zjednoczonych pomagali w opracowywaniu reform, prywatyzacji przedsiębiorstw państwowych oraz budowie instytucji wspierających gospodarkę rynkową. Oprócz doradztwa Polska otrzymała także znaczące wsparcie finansowe, obejmujące miliardy dolarów w postaci bezzwrotnych dotacji i preferencyjnych pożyczek. Środki te były przeznaczane na modernizację kluczowych sektorów gospodarki, w tym infrastruktury, bankowości oraz administracji publicznej, co miało fundamentalne znaczenie dla rozwoju kraju. Program PHARE odgrywał również istotną rolę w przygotowaniach do integracji Polski z Unią Europejską.
W latach 90. finansował reformy, które miały na celu zbliżenie polskiego systemu prawnego, gospodarczego i administracyjnego do standardów unijnych, ułatwiając tym samym przyszłe członkostwo kraju we wspólnocie. W latach 1989-1999 Polska otrzymała z PHARE ponad 3 miliardy euro, co uczyniło ją największym beneficjentem tego programu. Było to istotne wsparcie, ponieważ kraj musiał równocześnie spłacać ogromne długi oraz prowadzić kosztowne reformy. Drugim kluczowym źródłem zagranicznej pomocy była Agencja Stanów Zjednoczonych do Spraw Rozwoju Międzynarodowego, w skrócie USAID. Jest to amerykańska agencja rządowa, która od lat 60. wspiera rozwój gospodarczy i demokratyzację na całym świecie. Po 1989 roku USAID uruchomił program pomocy dla demokracji i rozwoju gospodarczego skierowany do krajów Europy Środkowo-Wschodniej. W Polsce działalność agencji koncentrowała się na kilku kluczowych aspektach transformacji gospodarczej, mających na celu stworzenie nowoczesnej i konkurencyjnej gospodarki rynkowej. Szczególne znaczenie miała reforma sektora finansowego, w ramach której organizacja wspierała budowę nowoczesnego systemu bankowego oraz rozwój Warszawskiej Giełdy Papierów Wartościowych, która oficjalnie rozpoczęła działalność w 1991 roku. Równocześnie USAID odegrał istotną rolę w procesie prywatyzacji przedsiębiorstw państwowych, dostarczając rządowi doradztwo dotyczące przeprowadzania przekształceń własnościowych w taki sposób, aby uniknąć nadmiernej koncentracji kapitału w rękach nielicznych podmiotów i ryzyka oligarchizacji gospodarki. Kolejnym istotnym obszarem wsparcia był rozwój sektora prywatnego. USAID finansował programy mające na celu wspieranie małych i średnich przedsiębiorstw, które miały kluczowe znaczenie dla wzrostu gospodarczego i tworzenia nowych miejsc pracy. Równolegle organizacja angażowała się w szkolenia i edukację, oferując programy skierowane do polskich urzędników, bankierów i przedsiębiorców. Miały one na celu ułatwienie im dostosowania się do mechanizmów funkcjonowania gospodarki rynkowej i skutecznego zarządzania w nowym, kapitalistycznym systemie. Działania te miały fundamentalne znaczenie dla skutecznego przejścia Polski z modelu centralnie planowanego do w pełni funkcjonującej gospodarki rynkowej, przyciągającej inwestycje i rozwijającej lokalną przedsiębiorczość. Poza bezpośrednią pomocą finansową, jednym z kluczowych działań USA było wsparcie dla Polski w negocjacjach dotyczących redukcji jej gigantycznego zadłużenia zagranicznego pod koniec lat 80. Polska była jednym z najbardziej zadłużonych krajów świata. Jej dług zagraniczny wynosił około 42 miliardów dolarów, co stanowiło ogromne obciążenie dla budżetu państwa. Władze PRL zaciągały kredyty głównie w latach 70., licząc na poprawę sytuacji gospodarczej, ale kryzys gospodarczy lat 80. spowodował, że Polska nie była w stanie ich spłacać. Główną rolę w finansowaniu spłaty zadłużenia odegrały Klub Paryski i Klub Londyński. Klub Paryski to międzynarodowa organizacja zrzeszająca największe kraje wierzycielskie, które udzielały pożyczek rządom innych państw. Polska negocjowała z Klubem Paryskim warunki restrukturyzacji długu, a Stany Zjednoczone odegrały kluczową rolę w przekonaniu innych krajów do umorzenia części zobowiązań.
W 1991 roku udało się osiągnąć przełom. Klub paryski zgodził się na redukcję 50% długu Polski, co oznaczało, że kraj został odciążony z około 16 miliardów dolarów zobowiązań. Było to jedno z największych umorzeń długu w historii. W kolejnych latach Polska kontynuowała negocjacje i ostatecznie udało się jej zredukować dług wobec państw zachodnich o około 2/3 pierwotnej kwoty. Klub londyński w odróżnieniu od klubu paryskiego zrzeszał prywatnych wierzycieli, czyli głównie banki komercyjne, które udzielały Polsce pożyczek w latach 70. W 1994 roku zawarto kolejne porozumienie, na mocy którego redukcji uległo 50% długu wobec prywatnych banków, co oznaczało umorzenie kolejnych miliardów dolarów. Dzięki tym negocjacjom Polska mogła skupić się na odbudowie gospodarki, zamiast spłacać niemożliwe do udźwignięcia zobowiązania. Wpływ USA na te procesy był ogromny. Amerykańska administracja, zwłaszcza za rządów George'a Busha i Billa Clintona, aktywnie wspierała Polskę na arenie międzynarodowej, co zwiększyło jej wiarygodność w oczach wierzycieli. Redukcja długu i stabilizacja gospodarki stworzyły warunki do napływu inwestycji zagranicznych, w tym amerykańskich. W latach 90. Stany Zjednoczone były jednym z największych inwestorów w Polsce, chociaż w pierwszych latach transformacji dominowały firmy europejskie. Przełomowym momentem było przyjęcie ustawy o działalności gospodarczej, która otworzyła polski rynek na zagranicznych inwestorów. Wszystkie te działania sprawiły, że Polska w ciągu dekady stała się jednym z najbardziej dynamicznie rozwijających się krajów postkomunistycznych i zacieśniła relacje gospodarcze ze Stanami Zjednoczonymi. Administracja Billa Clintona, która objęła rządy w 1993 roku, przyjęła bardziej zdecydowaną politykę wobec rozszerzenia NATO. W latach 1995-1997 Polska wraz z Czechami i Węgrami prowadziła intensywne negocjacje w sprawie wejścia do sojuszu. Stany Zjednoczone pełniły tu kluczową rolę, zarówno poprzez wsparcie polityczne, jak i pomoc wojskową w dostosowaniu polskiej armii do standardów NATO. Przełomowym momentem był szczyt NATO w Madrycie w 1997 roku, gdzie oficjalnie zaproszono Polskę do członkostwa. W 1999 roku Polska formalnie stała się członkiem NATO, co oznaczało historyczny zwrot w jej polityce bezpieczeństwa i definitywne zerwanie z przeszłością Układu Warszawskiego. W 1999 roku Polska oficjalnie przystąpiła do Organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego NATO, co było kulminacją niemal dekady starań o zapewnienie bezpieczeństwa militarnego kraju w obliczu zagrożeń ze strony Rosji. Było to wydarzenie o ogromnym znaczeniu strategicznym, zarówno dla Polski, jak i dla Stanów Zjednoczonych, które postrzegały rozszerzenie NATO jako kluczowy element stabilizacji Europy Środkowo-Wschodniej po rozpadzie Związku Radzieckiego. Przystąpienie do sojuszu nie było jednak tylko kwestią formalną. Wymagało głębokich reform w polskiej armii, dostosowania jej do standardów NATO oraz aktywnego zaangażowania Polski w misje międzynarodowe, w tym wojnę z terroryzmem po zamachach z 11 września 2001 roku. Aby Polska mogła dołączyć do NATO, konieczne było przeprowadzenie szeroko zakrojonych reform sił zbrojnych. Wojsko polskie w latach 90.
Nadal funkcjonowało w oparciu o postsowieckie struktury, a jego uzbrojenie, taktyka i logistyka nie spełniały wymagań zachodnich sojuszników. W ramach przygotowań do akcesji Polska musiała przeprowadzić gruntowną reformę sił zbrojnych, aby dostosować je do standardów NATO. Kluczowym elementem tego procesu była stopniowa profesjonalizacja armii, polegająca na ograniczaniu liczby poborowych i zwiększaniu liczby żołnierzy zawodowych, co miało na celu podniesienie jakości wyszkolenia i gotowości bojowej jednostek. Równolegle rozpoczęto modernizację sprzętu wojskowego, obejmującą wycofywanie przestarzałych systemów uzbrojenia pochodzących jeszcze z czasów Układu Warszawskiego. Kluczowe zmiany objęły również struktury dowodzenia. Polska musiała dostosować sposób zarządzania armią do standardów NATO, wprowadzając m.in. jednolitą strukturę operacyjną oraz zmieniając system szkolenia wojskowego, tak aby przygotować kadrę dowódczą do współpracy z sojusznikami. Ważnym elementem reform było także zapewnienie interoperacyjności polskich sił zbrojnych, czyli ich zdolności do płynnego współdziałania z armiami innych państw NATO. Oznaczało to konieczność modernizacji systemów łączności, ujednolicenia procedur dowodzenia oraz wprowadzenia nowych typów uzbrojenia kompatybilnych ze sprzętem używanym przez sojuszników. Ponadto w wielu jednostkach wojskowych język angielski zaczął być stosowany jako podstawowy język operacyjny, co znacząco ułatwiało współpracę w ramach międzynarodowych misji i ćwiczeń. W związku z tym Polska rozpoczęła szeroko zakrojony proces zakupów sprzętu wojskowego, który obejmował m.in. amerykańskie śmigłowce Black Hawk, systemy obrony przeciwlotniczej oraz pojazdy opancerzone. Dodatkowo w 2002 roku Polska podpisała kontrakt na zakup myśliwców F-16, co było jedną z największych transakcji zbrojeniowych w historii kraju i stanowiło symboliczne zerwanie z postsowieckim dziedzictwem wojskowym. Wstąpienie do NATO oznaczało także zwiększoną współpracę wojskową między Polską a Stanami Zjednoczonymi, w tym rozmieszczenie amerykańskich oddziałów na terenie kraju. W 2006 roku Polska podpisała porozumienie o rozlokowaniu elementów tarczy antyrakietowej USA na swoim terytorium. Plan ten, choć wzbudzał ogromne kontrowersje na arenie międzynarodowej, był kluczowym elementem budowania strategicznego partnerstwa z Waszyngtonem. System obrony przeciwrakietowej miał chronić Europę przed potencjalnymi atakami balistycznymi, a Polska jako kluczowy sojusznik USA została wybrana na jedno z miejsc stacjonowania wyrzutni rakiet przechwytujących. Po zamachach terrorystycznych z 11 września 2001 roku Stany Zjednoczone rozpoczęły globalną wojnę z terroryzmem, w ramach której Polska stała się jednym z kluczowych sojuszników USA. W 2002 roku Polska dołączyła do operacji w Afganistanie, wysyłając pierwszych żołnierzy do działań w rejonie Kabulu i Bagram. Znacznie większym zobowiązaniem okazało się jednak zaangażowanie Polski w wojnę w Iraku w 2003 roku, która rozpoczęła się po inwazji wojsk USA i ich sojuszników na reżim Saddama Husajna. Polska jako jedno z niewielu państw Europy Zdecydowała się wesprzeć Amerykanów militarnie, co miało kluczowe znaczenie dla relacji z Waszyngtonem. Polskie siły w Iraku odpowiadały za utrzymanie stabilności i porządku w przydzielonej im strefie operacyjnej, obejmującej strategiczne prowincje Babil, Karbala i Nadżaf. Ich głównym zadaniem było zapewnienie bezpieczeństwa zarówno miejscowej ludności, jak i siłom koalicyjnym poprzez patrolowanie terenów miejskich i wiejskich, eliminowanie zagrożeń ze strony bojowników oraz kontrolę kluczowych szlaków komunikacyjnych. Równie istotnym elementem misji było szkolenie irackich sił bezpieczeństwa, w tym lokalnej policji i oddziałów wojskowych, co miało na celu przygotowanie ich do samodzielnego przejęcia odpowiedzialności za kraj po planowanym wycofaniu wojsk koalicyjnych. Polacy angażowali się również w ochronę konwojów logistycznych i kluczowej infrastruktury. Zabezpieczali transport zaopatrzenia, dbali o bezpieczeństwo dróg i mostów oraz bronili strategicznych obiektów, takich jak elektrownie, składy paliwa czy bazy wojskowe. Udział Polski w wojnie w Iraku nie był jednoznacznie popierany przez opinię publiczną. Jednak z perspektywy rządu była to decyzja strategiczna. Miała zagwarantować mocniejszą pozycję Polski w NATO oraz w relacjach bilateralnych z USA. Polska za swoją rolę w misji otrzymała dostęp do nowoczesnego uzbrojenia i dodatkowego wsparcia wojskowego ze strony Stanów Zjednoczonych, co wzmocniło zdolności operacyjne jej sił zbrojnych. Po 2001 roku Polska zaczęła także intensywnie współpracować z amerykańskimi służbami wywiadowczymi w ramach walki z terroryzmem. Polskie służby specjalne, w tym Agencja Wywiadu oraz Służba Kontrwywiadu Wojskowego, nawiązały bliską współpracę z CIA w zakresie wymiany informacji o zagrożeniach terrorystycznych. Nieoficjalnie mówiło się także o udostępnieniu przez Polskę tajnych ośrodków CIA, które miały służyć do przesłuchań i przetrzymywania podejrzanych o terroryzm. Sprawa ta stała się głośna dopiero w późniejszych latach, gdy organizacje praw człowieka ujawniły informację o istnieniu tajnych więzień CIA w Europie Wschodniej, w tym prawdopodobnie na terenie Polski. W latach 2008-2016 relacje polsko-amerykańskie ulegały dalszemu pogłębieniu, choć nie były one wolne od napięć i zmian wynikających z nowej sytuacji politycznej i gospodarczej na świecie. Kryzys finansowy, który rozpoczął się w Stanach Zjednoczonych w 2008 roku, miał znaczący wpływ na globalne rynki, w tym na Polskę, choć nasz kraj uniknął recesji jako jedyny w Unii Europejskiej. Spowolnienie gospodarcze w USA wpłynęło jednak na poziom amerykańskich inwestycji w Polsce, szczególnie w sektorze finansowym i produkcyjnym. W tym okresie nastąpiło pewne zahamowanie napływu kapitału z USA, ponieważ wiele firm skoncentrowało się na stabilizacji swojej działalności na rynkach macierzystych. Amerykańskie korporacje, które wcześniej aktywnie inwestowały w Europie Środkowo-Wschodniej, wstrzymywały się z nowymi projektami, a niektóre podmioty ograniczały swoją działalność. Nie oznaczało to jednak całkowitego wycofania się kapitału amerykańskiego z Polski.
Jednym z kluczowych obszarów współpracy polsko-amerykańskiej w tym czasie była kwestia bezpieczeństwa energetycznego. Po wejściu Polski do Unii Europejskiej temat uniezależnienia się od rosyjskich dostaw gazu stał się jednym z priorytetów polityki rządu. W latach 2009-2012 szczególnie intensywnie rozwijano plany dotyczące eksploatacji gazu łupkowego na terytorium Polski, co miało stać się przełomem w polityce energetycznej kraju. Stany Zjednoczone, które w tym czasie przeżywały rewolucję łupkową, były naturalnym partnerem w tym przedsięwzięciu. Polska liczyła na wsparcie technologiczne oraz inwestycje amerykańskich firm zajmujących się wydobyciem gazu ze skał łupkowych. Wstępne szacunki mówiły o ogromnych zasobach surowca, które mogłyby uniezależnić Polskę od importu gazu z Rosji i uczynić kraj jednym z największych producentów w Europie. Na fali entuzjazmu kilka amerykańskich firm uzyskało koncesję na poszukiwanie złóż gazu łupkowego w Polsce. Rząd polski, licząc na szybki rozwój tej gałęzi przemysłu, przygotował szereg ułatwień dla inwestorów i starał się stworzyć dogodne warunki dla eksploracji. Początkowo projekty te były postrzegane jako kluczowy element strategicznej współpracy polsko-amerykańskiej, który miał wzmocnić bezpieczeństwo energetyczne kraju i ograniczyć wpływy Rosji w regionie. Jednak w praktyce wydobycie gazu łupkowego w Polsce napotkało na szereg przeszkód. Okazało się, że warunki geologiczne w Polsce znacząco różnią się od tych w Stanach Zjednoczonych, co powodowało znacznie wyższe koszty wydobycia. Dodatkowo brak odpowiedniej infrastruktury oraz ograniczenia regulacyjne sprawiły, że inwestycje w gaz łupkowy stały się mniej opłacalne. W kolejnych latach jedna po drugiej amerykańskie firmy zaczęły wycofywać się z Polski, co zakończyło nadzieję na szybkie uniezależnienie się od rosyjskiego gazu. Na arenie bezpieczeństwa Polska coraz bardziej zacieśniała współpracę wojskową ze Stanami Zjednoczonymi, zwłaszcza w obliczu agresywnych działań Rosji. Punktem zwrotnym był rok 2014, kiedy to Rosja dokonała aneksji Krymu oraz rozpoczęła działania zbrojne na wschodzie Ukrainy. Polska jako jedno z państw najbardziej zagrożonych potencjalną ekspansją rosyjską aktywnie zabiegała o większą obecność wojsk amerykańskich na swoim terytorium. Już wcześniej w ramach decyzji podjętych na szczycie NATO w Lizbonie w 2010 roku Polska została uznana za ważny element strategii obronnej sojuszu, ale dopiero wydarzenia na Ukrainie skłoniły Stany Zjednoczone do realnych działań. Administracja Baracka Obamy, choć wcześniej nie była skłonna do podejmowania zbyt daleko idących zobowiązań militarnych wobec Polski, zaczęła zmieniać swoje podejście. W 2014 roku podjęto decyzję o zwiększeniu liczby amerykańskich wojsk stacjonujących na wschodniej flance NATO. Polska stała się jednym z głównych beneficjentów tego programu. W jego ramach Stany Zjednoczone zaczęły rotacyjnie rozmieszczać swoje jednostki w Polsce, a także zwiększyły liczbę wspólnych ćwiczeń wojskowych i modernizację infrastruktury wojskowej. Równocześnie pojawiła się kwestia budowy systemu obrony przeciwrakietowej na terenie Polski. Decyzja ta została ogłoszona jeszcze za prezydentury George'a W. Busha, ale administracja Baracka Obamy w 2009 roku ogłosiła zmianę pierwotnych planów, co wywołało pewne napięcie w relacjach polsko-amerykańskich. Polska oczekiwała silniejszego zaangażowania USA w kwestie obronne, Jednak Obama zdecydował się na inną konfigurację systemu, co zostało odebrane jako osłabienie gwarancji bezpieczeństwa. Mimo tych początkowych rozbieżności, w 2016 roku ostatecznie podjęto decyzję o budowie elementów systemu obrony przeciwrakietowej w Redzikowie, co miało wzmocnić zdolności obronne NATO na wschodniej flance. Polityka administracji Baracka Obamy wobec Polski w latach 2008-2016 charakteryzowała się pragmatyzmem i ostrożnym podejściem do relacji bilateralnych. W pierwszych latach jego prezydentury Stany Zjednoczone skupiały się głównie na problemach wewnętrznych związanych z kryzysem gospodarczym oraz na prowadzeniu polityki resetu wobec Rosji. W latach 2016-2024 Polska stała się jednym z najważniejszych sojuszników Stanów Zjednoczonych w Europie Środkowo-Wschodniej. Zmiany polityczne w USA, a zwłaszcza prezydentura Donalda Trumpa, znacząco wpłynęły na intensyfikację relacji polsko-amerykańskich, szczególnie w obszarze bezpieczeństwa i energetyki. Polska była jednym z kluczowych państw, które wspierały politykę Trumpa wobec Europy i NATO, co przełożyło się na wzrost obecności wojsk amerykańskich na jej terytorium. Jednocześnie kryzys geopolityczny związany z agresją Rosji na Ukrainę w 2022 roku jeszcze bardziej umocnił współpracę wojskową i gospodarczą między Warszawą a Waszyngtonem, sprawiając, że Polska odegrała centralną rolę w strategii USA w regionie. Wraz z objęciem urzędu prezydenta przez Donalda Trumpa w 2017 roku Stany Zjednoczone zaczęły prowadzić bardziej asertywną politykę wobec Europy, kładąc nacisk na zwiększenie wydatków na obronność przez państwa członkowskie NATO. Polska spełniała wymagania dotyczące wydawania 2% PKB na obronność, co czyniło ją jednym z nielicznych krajów Europy, które w pełni realizowały zobowiązania sojusznicze. W latach 2017-2020 Stany Zjednoczone zwiększyły swoją obecność militarną w Polsce poprzez rozlokowanie nowych jednostek i sprzętu. W 2019 roku podpisano porozumienie o utworzeniu na terytorium Polski stałych baz wojskowych, co było kluczowym krokiem w kierunku zapewnienia długoterminowego amerykańskiego wsparcia wojskowego. Polska stała się głównym ośrodkiem operacyjnym dla wojsk USA w Europie Środkowo-Wschodniej, a liczba żołnierzy amerykańskich stacjonujących w kraju wzrosła do około 4,5 tysiąca. Kluczowe znaczenie miało również rozmieszczenie zaawansowanych systemów obrony rakietowej. Polska stała się jednym z nielicznych krajów NATO, które zdecydowały się na zakup systemu obrony powietrznej Patriot, co było symbolicznym potwierdzeniem bliskich relacji z USA. W 2020 roku podpisano także umowę na dostawę systemów artylerii rakietowej HIMARS, co znacząco zwiększyło zdolności obronne Polski i uczyniło ją jednym z najważniejszych partnerów USA w dziedzinie nowoczesnej technologii wojskowej. Jednocześnie współpraca polsko-amerykańska rozszerzyła się na sektor energetyczny. Polska, dążąc do uniezależnienia się od rosyjskiego gazu, zaczęła aktywnie rozwijać import skroplonego gazu ziemnego LNG z USA. Terminal LNG w Świnoujściu, który rozpoczął działalność w 2016 roku, stał się kluczowym elementem polskiej strategii dywersyfikacji dostaw energii.
Administracja Trumpa wspierała ten proces, promując eksport amerykańskiego LNG jako alternatywę dla surowców dostarczanych przez Rosję. W 2018 roku podpisano długoterminowe kontrakty na dostawę amerykańskiego gazu, co umożliwiło Polsce znaczące ograniczenie zależności od rosyjskiego Gazpromu. Po objęciu urzędu przez Joe Bidena w 2021 roku relacje polsko-amerykańskie uległy częściowej redefinicji. Nowa administracja koncentrowała się na odbudowie relacji z Unią Europejską i wzmacnianiu struktur wielostronnych, co początkowo nieco osłabiło bilateralne więzi z Polską. Jednocześnie Biden podjął działania mające na celu złagodzenie napięć z Niemcami, co objawiło się m.in. zgodą USA na ukończenie kontrowersyjnego projektu Nord Stream 2. Decyzja ta wywołała niezadowolenie w Polsce, ponieważ gazociąg ten zwiększał zależność Europy od rosyjskiego gazu i osłabiał strategiczne znaczenie Polski jako kraju tranzytowego. Sytuacja uległa jednak radykalnej zmianie w lutym 2022 roku, kiedy Rosja dokonała pełnoskalowej inwazji na Ukrainę. Wydarzenie to całkowicie zmieniło układ sił w Europie i spowodowało natychmiastowe zacieśnienie współpracy polsko-amerykańskiej. Polska stała się głównym hubem logistycznym dla dostaw broni i pomocy humanitarnej dla Ukrainy, a Stany Zjednoczone znacząco zwiększyły swoje wsparcie militarne dla regionu. W 2022 roku liczba amerykańskich żołnierzy w Polsce wzrosła do ponad 10 tysięcy, a w kolejnych latach podejmowano decyzje o dalszym wzmacnianiu obecności wojskowej w kraju. W ramach strategii odstraszania Rosji USA rozmieściły w Polsce dodatkowe systemy obrony powietrznej, w tym kolejne zestawy Patriot oraz kontyngenty wojsk lądowych zdolne do szybkiej reakcji w przypadku zagrożenia. Wsparcie USA dla Polski w obliczu wojny na Ukrainie miało nie tylko charakter wojskowy, ale również gospodarczy. Polska jako kraj przyjmujący największą liczbę uchodźców z Ukrainy otrzymała wsparcie finansowe na organizację pomocy humanitarnej. Dodatkowo w ramach zwiększonej współpracy energetycznej Polska przyspieszyła realizację projektów związanych z dywersyfikacją dostaw gazu, w tym dalszą rozbudową terminala LNG w Świnoujściu i budowę gazociągu Baltic Pipe, który połączył Polskę z norweskimi złożami gazu. Stany Zjednoczone wspierały te inicjatywy, postrzegając Polskę jako kluczowego gracza w zapewnieniu Europie alternatywnych źródeł energii w obliczu sankcji nałożonych na Rosję. W marcu 2025 roku prezydent Trump ogłosił wstrzymanie amerykańskiej pomocy wojskowej dla Ukrainy, argumentując, że ma to na celu skłonienie Kijowa do bardziej aktywnego zaangażowania w negocjacje pokojowe z Rosją. Decyzja ta obejmowała wszelkie formy wsparcia, w tym dostawy broni będącej już w drodze na Ukrainę, co wywołało zaniepokojenie zarówno w Kijowie, jak i wśród sojuszników USA w Europie. W marcu 2025 roku prezydent Andrzej Duda ponowił apel do Stanów Zjednoczonych o rozmieszczenie broni nuklearnej na terytorium Polski jako środka odstraszającego wobec potencjalnej agresji ze strony Rosji. Wskazał na konieczność przesunięcia infrastruktury NATO na wschód, argumentując, że rozszerzenie sojuszu w 1999 roku wymaga dostosowania jego obecności do nowych realiów geopolitycznych. Apel nie spotkał się z aprobatą amerykańskiej administracji. Zmiana administracji w USA w 2024 roku wraz z powrotem Donalda Trumpa do Białego Domu wywołuje dyskusję na temat przyszłości amerykańskiej polityki zagranicznej, zwłaszcza w kontekście wsparcia dla Ukrainy i relacji z NATO. Istnieją obawy, że administracja Trumpa znacząco ograniczy wsparcie dla Kijowa, co mogłoby wpłynąć na stabilność regionu. Wstrzymanie amerykańskiej pomocy wojskowej dla Ukrainy może mieć poważne konsekwencje dla Polski. Po pierwsze, osłabienie ukraińskiego potencjału obronnego zwiększa ryzyko destabilizacji regionu, co bezpośrednio wpływa na bezpieczeństwo wschodniej flanki NATO, której Polska jest integralną częścią. Po drugie, decyzja USA może skłonić Rosję do bardziej agresywnych działań, wiedząc o ograniczonym wsparciu Zachodu dla Ukrainy. Wreszcie Polska jako kraj graniczący z Ukrainą może stanąć w obliczu zwiększonego napływu uchodźców w przypadku eskalacji konfliktu, co stanowiłoby wyzwanie humanitarne i logistyczne. To jednak temat na osobny odcinek. Dziś już dziękuję za uwagę i do usłyszenia.